Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia Hondę Accord ósmej generacji wyposażoną w silnik 2.0 VTEC o mocy 156 koni mechanicznych, w której wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej BRC Sequent 24. Kolejno w komorze silnika widzimy komputer sterujący, wtryskiwacze gazowe BRC, elektrozawór gazów z filtrem fazy ciekłej, w głębi filtr fazy lotnej oraz reduktor BRC Genius. Samochód dodatkowo został wyposażony w lubryfikację, system ochrony gniazd zaworów głowicy z dodatkowym sterowaniem elektroniką. Przełącznik wyboru paliwa benzyna gaz umieszczony został po lewej stronie kierownicy na zaślepce. Z prawej jego strony widzimy diodę sygnalizacyjną minimalnego stanu płynu lubryfikacji. Zbiornik toroidalny producenta Stako umieszczony został w miejsce koła zapasowego. Zbiornik o pojemności 43 litrów, średnicy 630 i wysokości 190 mm. Zawór tankowania umieszczony został przy wlewie benzyny pod klapką. Tak prezentuje się Honda Accord z instalacją gazową BRC.